Jesteśmy w Muzeum Fabryki przy Manufakturze, centrum całym projektu Łódź 600, 600 obrazów na 600-lecie Łodzi. Wchodzę po schodach do przestrzeni, w której już wiszą obrazy, niektóre bardzo zjawiskowe. Tutaj mamy obraz, który jest namalowany jak Tora. To jest piękna rzecz. Tutaj mamy Łódź w kwiatach. Wchodzimy wyżej. Tu jest piękny Łódź, symbol, odwzorowanie XVI-wiecznego symbolu miasta Łódź przez pana Emila Szczęśniaka. Wchodzimy do przestrzeni galeryjnej muzeum, w której mamy około 30 prac. I to prac niesamowicie różnych, prac, które się pojawiły z różnych rejonów świata, które swoim charakterem absolutnie podkreślają unikatowość Łodzi, bo Łódź, jak wiemy, przez te 600 lat istnienia, w zasadzie 200 lat Łodzi przemysłowej była miastem wielokulturowym. Mamy tutaj zgromadzonych szereg obrazów. Tutaj jest taka ciekawostka. Jest to pierwszy obraz namalowany w 2020 roku przez pana Andrzeja Krakowskiego. I tutaj zaraz się szybko przeniosę i wrócimy. Jest obraz drugi namalowany w tym roku przez pana Janusza Reszkę, otoczony obrazami w zasadzie z całego świata, które nam wspaniali artyści przysłali. Tutaj jest Felipe Alcarcon Echnique, o ile dobrze czytam, pewno źle. Tutaj mamy obrazy przysłane też przez artystów z Ameryki Łacińskiej, Dani Munoz. Tutaj mamy obraz Maria Bernardim, Aguilera Padres. Tutaj mamy zwiedzających, którzy przyglądają się tym obrazom. Na tej ścianie mamy parę zjawiskowych obrazów. Tutaj w charakterze Strzemińskiego przez pana Włodzimierza Stelmaszczyka z Łodzi. Tutaj mamy pana Jarosława Chrabąszcza, dziekana malarstwa na ASP w Łodzi. Szereg obrazów, które swoim charakterem są absolutnie unikatowe, a dotyczą jednej sprawy, czyli 600-lecia Łodzi. Tutaj mamy bardzo zjawiskowy obraz, który jest popełniony na tej właśnie pięknej tkaninie. Pania Urszula Święcicka, która za pomocą tkaniny i nitki zrobiła przepiękne dzieło, które wisi jak kilim. Także w tej przestrzeni mamy kilkadziesiąt obrazów. Tutaj jeszcze pokażę taką ciekawostkę, bo to jest obraz namalowany przez wyśmienitego polskiego tenora, pana Wiesława Ochmana.
Pod spodem napisane, w tym jest cała bieda, że tymi łodziami na 600-lecie Łodzi dopłynąć się nie da. Poczucie humoru wyśmienite pana Wiesława. I tu mamy niesamowicie interesujące dzieło pana Dariusza Młynarczyka. Łódź, sława i chwała. Jak widać, jest to technika łączona, bo jest to płótno tkane piętro niżej i ceramika. Przepiękna rzecz, naprawdę godna polecenia, żeby na nią popatrzeć trochę inaczej. Także w tej przestrzeni pokazujemy pierwsze kilkadziesiąt obrazów. To jest serce całego projektu. Muzeum Fabryki przy Manufakturze, która tam za oknami do nas spogląda z dużą sceną, na której się odbywają wszelkiego rodzaju imprezy poświęcone 600-leciu Łodzi. My mamy tą szansę, że jesteśmy w przestrzeniach muzeum, które są wyśmienite do tego celu. Jest to pierwsza grupa obrazów poświęcona 600-leciu Łodzi i nie ostatnia, bo ta wystawa potrwa do końca sierpnia. Natomiast później pokażemy kolejne kilkadziesiąt obrazów, może kolejne 150. Zapraszam wszystkich serdecznie do odwiedzenia tej wystawy w tym szczególnym miejscu, jakim jest muzeum. Zapraszam jako kurator, jako pomysłodawca całego przedsięwzięcia. Kłaniam się Państwu, Waldemar Plusa. Pozdrawiam serdecznie firma Artbankinc z Wrocławia. Pozdrawiam też Stowarzyszenie Art and Design z Łodzi z moim przyjacielem Andrzejem Jaskulskim. Pozdrawiam panią Agnieszkę Skubisz, która tym muzeum tutaj tak pięknie zawiaduje i organizuje tak wspaniałe rzeczy. No i cały zestaw ludzi od Zbyszka poprzez Anię i Angelikę i wielu innych. Nie omijając oczywiście pana Sławka, który zarządza całą manufakturą, galerią. To dzięki manufakturze ten projekt uzyskał, że tak powiem, tkaninę. To manufaktura jest głównym mecenasem całego przedsięwzięcia. Życzymy Łodzi jak najlepiej. Jak to powiedział pan Marian Turski, kolejne 600 lat, niech będzie 1200. Pozdrawiam i zapraszam do obejrzenia wystawy.